Stowarzyszenie Wspólnota dla Skoczowa zorganizowało kolejny marsz. Minioną niedzielę na otwarcie sezonu pod hasłem Wiosna Wspólnoty Mały Rynek zapełnił się amatorami Nordic Walking.
Idziemy trasą do Harbutowic, brzegiem Wisły, tutaj Sarkandra, Ustrońską, Wiślańską, na, na wał Wisły i prawą stroną wału idziemy do Harbutowic. W Harbutowicach przez Ławę do Górek. Z Górek, proszę Państwa, idziemy lewą stroną Brenicy z powrotem do Skoczowa. Trasa gdzieś około dwanaście kilometrów, przewidujemy dwie, dwie i pół godziny.
Przed marszem wskazana jest mała rozgrzewka. Niewątpliwie przybywa miłośników tej dyscypliny.
To nie jest mój pierwszy występ z kijkami, bo też trochę chodzę sama, ale już uczestniczyłam kilka razy w marszu.
Że drugi albo trzeci raz mi się udało, ale sama chodzę, że trzeci rok.
A te kijki to pomagają czy przeszkadzają?
Pierwszy, pierwszy raz trochę przeszkadzają. <laughs> Chyba się trzeba nauczyć, bo teraz już coraz lepiej, najgorzej było wyjście. A teraz, teraz chyba tak się trzeba trochę nauczyć, bo my jesteśmy pierwszy raz, także zobaczymy za parę kilometrów.
Praca siedząca, więc to trochę rozrusza mięśnie.
To, to jest ku zdrowiu.
Głównie sport, dla zdrowia.
Ale pogadać też można przy okazji, poznać ciekawych ludzi.
Oczywiście. Oczywiście. Jedno z drugim. Przyjemne i pożyteczne. Tłuszczyk się topi. Super.
Dla relaksu.
Mimo że zielonych oznak wiosny jeszcze nie widać, to nadwiślańska ścieżka jest atrakcyjnym miejscem do rekreacji. Na półmetku przerwa na ćwiczenia rozciągające.
Zatrzymujemy chwilę. Lewa noga.
Uważam, że jest to doskonała forma aktywności fizycznej, ponieważ w czasie takiego marszu uaktywniają się wszystkie grupy mięśniowe, zarówno obręczy barkowej i biodrowej. Oszczędzamy nogi, co w niektórych sytuacjach jest bardzo ważne, bo nie wszystkie osoby mogą chodzić, prawda, mając obciążenia jakieś organiczne czy naczyniowe, więc uruchamiamy wtedy obręcz barkową i opieramy się na barkach i oszczędzamy nogi i kręgosłup. Dodatkowo są to ćwiczenia na świeżym powietrzu, co ma ogromne znaczenie.
Regularne marsze włóczykijów odbywają się każdą pierwszą i trzecią niedzielę miesiąca.